Dzień dobry, to ja ridi862. Kochani, zapraszam na kolejny odcinek Far Cry 5. Podejdę sobie teraz tutaj do naszego jeziorka jakiegoś, bo tu mamy coś nieodkryte. Pójdziemy sobie tutaj później, ile możemy poeksplorować i mam nadzieję, że dojdziemy w końcu do naszego strażnicy i sobie ją rozpracujemy dzisiaj. Taki jest plan, a co się zmieni w międzyczasie, to jeszcze wiecie, jak to ze mną bywa. Więc na luzaku grzejemy, co jest tutaj. Może kogoś mi się uda cupnąć. Dobra, dobre i parę stów. Wiecie, że ja to zawsze lubię tutaj coś sobie dorobić. Mając skóry i inne tam rzeczy. Tu fajne miejscówki, jakieś chatki. Tu mamy jakiś domek. Fajnie by go było też zlutować. Dobra, to skoczmy tu na połowy, a później pójdziemy do domku. Chyba że to będzie... O, widzicie? Jest miło i kulturalnie. Ciekawe, czy mi się uda ich zabić dwóch za jednym strzałem. Pięknie. Tak też czasem w tej grze można zrobić. Wątpię, że w normalnym życiu by go aż tak prześwidrowało, ale może by się udało.
Thanks. See why everyone looks up to you.
Kto wie? Kto wie? Nie wiem, bo nie strzelam. Ale wątpię. Chociaż... Dobra, grzejemy teraz tak. Tu do góry, do domku. Tak jak żeśmy mieli w planie. Oczywiście tu jeszcze miałem wcześniej połowić coś. Tu nam się jakieś fajne łowisko udało wyczaić. Tutaj zmienimy sobie na naszą... Misiek wystraszył wszystkie ryby, no by go. Misiu. Może tym razem. Dobra, uwaga, bo jest trudna ryba. Mała rzeczka, ryba trudna. Czawyca. Czawycza. Sorki, oczywiście się musiałem poseplenić. Ale dobra, jedną mamy. Widzę, że to nie ma sensu, bo nic za nią punktów wiele nie będziemy mieć. Ale challenge wykonany. Zadanie też. Idziemy teraz sobie zobaczyć tutaj do tego domku, bo tam ktoś pucował przedtem. Czy to zaskoczenie będzie, czy nie, zaś się okaże. Co tu w ogóle jest? Chatka.
Chatka. No i nie ma zaskoczenia, bo nikogo nie ma. Chociaż czekaj, coś tu czerwonego się pojawiło. Chyba nic. Chyba nic oprócz węża grzechotnika, którego słychać. Ale mamy skrzynkę z winylami. Świetny, świetny, świetny ruch. Mamy naszą przeuroczą sejfik z wytryszkiem. Żeśmy się tutaj dostali. To jest coś jest dalej, kasiurka. Ja go nie przeszukałem do końca. Dobrze, co tu jeszcze mamy? Jakiś kartka, ale to kartek, ja to wam zostawię do przeczytania sobie samemu, jak chcecie, bo ja nie będę tracił czasu. To jakoś mamy dwie misje, które... Tu coś mamy też, a tu konwój. Dobra, czyli tu żeśmy zlutowali i grzejemy teraz niby na naszą strażnicę, która jest usytuowana gdzieś za tą górą. Więc grzejemy sobie tędy. Ja nie mam za bardzo ammo, chyba, bo nie kupowałem. Coś tu mam, niby 23 snajpy, to myślę, że więcej gości tam nie będzie. Nawet z moimi umiejętnościami chybienia.
There's an American animal. Wipes his ass with bunnies, I bet.
Myślę, że sobie poradzimy, śmiało. Ale to wiecie, jak to jest. Po drodze jeszcze się może kogoś spotka. Tutaj mam jeszcze tak, wyrzutnie i wyrzutnie. Na razie nie będę zmieniał ani kombinował. Pięknie ptaszki śpiewają, słyszycie? Teraz już mniej, bo będziemy wychodzić z gór. O! Moment. Czekaj, gdzieś się to ubierało. To chwilę nie grałem i już nie pamiętam.
Well, they say most animals are smarter than people.
Troje. Już by pasowało się nimi zająć. Ale poczekajcie, może jakimś cichaczem się uda. Jak się rzucało te?
I got to get over there.
O, cichaczem się uda, rzuciłem tym. Ciekawe, czy ich to jakoś zbytnio rozjuszy. Ty, poszli. Poszli. Wszyscy. Ha, nieźle. Dobra. To tak. Nie chciałem niby.
Watch me get my move on.
I grzejemy kotwiczką.
I'm gonna bust a move instead of dancing, it's escape.
Poszli wszyscy sobie tutaj, a my idziemy tutaj. Żeśmy ich troszkę wyrolowali.
Troszkę za blisko, ale może ich tutaj ściągniemy do siebie. Wilka. Please, ja słyszę, że mnie prosisz, pomogę ci. Proszę. Ale... Pasowałoby mi parę zabić jeszcze. Szunka laka bam.
I can't stay put here, amigo.
Bo. Sobie zrobimy jeszcze. Jak się bawić, to się bawić. Na całego. Super pani pogadała troszkę ze mną, czy nie bardzo? Gdzieś idziesz. Dobrze, przepraszam, nie będę przeszkadzał.
I got to get over there.
Jakiś domek tu widzimy, który wcześniej był niezauważony przeze mnie, a tutaj jest. Właśnie, to są smaczki tej gry, kurczę. Idziesz sobie gdzieś przez pola, nagle chatka. I puma.
Perk's on the move.
Lina. Nic pewno tu nie wejdziemy, ani nigdzie. O, czekajcie. Tu jest jakaś piwniczka. A w piwniczce amo, amo, amo. Do ciężkiej broni. Czyli w sumie jeszcze by nam się do snajpy przydała, ale... No wyłaź, rusz się troszkę.
Watch me get my move on. I'm a bust a move except dancing it's a skate.
Dobra, poszedłeś. Okej, no to idziemy sobie na kozaku dróżką. Może kogoś tu napotkamy, a widzę, że ktoś się do nas niechcący może zbliżać. Czy niechcący się nie zbliża? Aha, ja by tu wylazł z góry i z góry go tu przefilował. Wyleziemy tędy? Kotwiczka jest. Kotwiczka jest. Pójdziemy tędy.
Tu coś było? Ja tak nie zerknąłem, tylko się od razu zarzuciłem na drugą część. Tutaj mamy jakąś niespodziankę w postaci plecaczka. Tutaj mamy coś pewno do przejścia. Dobra, mamy jakąś tutaj. Zmieńmy sobie, nie to. Okej. Tu mamy jakiś znowu obóz, kemping. Fajnie dla skautów, czyli harcerzy. Idealne miejsce. Cisza, spokój. Łono natury. Jeszcze by woda pasowała, bo nad rzeczką to się mieszka elegancko. Dobra, gdzieśmy to dotarli. Do naszej strażnicy. Postaram się was ją rozlokować zaraz. O, jaki fajny jelonek wystrugany. Jelonek rogacz. Spójrzmy z daleka. Póki mamy sekundę. Tu jest jeden alarm tylko. Jeden. Ten nasz ziomuś być może nam nie pomoże,
I'm gonna move from point B to point A, but probably not in that order.
bo on jak zwykle będzie zaraz się tłukł. Dobrze. Na razie cisza i spokój. Nie, moment, też mi to już uzupełniło. Super. Superancko. Gdzie mamy? Dwa alarmy mamy. Dwa alarmy mamy. Muszę sobie kiedyś pobawić się w ten sposób, że musimy przyjść na strażnicę tak na kozaku, wiecie, ale wszystkich zabić własnoręcznie. Nie za pomocą takich pseudo urządzeń typu snajperka czy jakieś inne. Dobra? Musimy tak kiedyś zrobić. Na razie jeszcze nie mam takiej ochoty, bo ja zwykle wolę to, ale muszę dla was zrobić wyjątek.
Watch me get my move on. I'm a bust a move except the damn thing that's escaped.
Ups. Dobra, alarmy są wyłączone. Możemy się zacząć kitrać gdzieś i bawić delikatnie z nimi. Znając życie, mnie zaraz coś wypatrzy, bo to tak to jest. Tu jest jakiś wilczek. Dobra, wilczek jest tutaj, tu jest nasz ziomuś. Tego nie mieliśmy zaznaczonego w ogóle, ale już mamy. By się go udało skitrać, to by... Może do wody wpadł? Nie wpadł.
I'm gonna move from point B to point A.
Point A, point B.
Always on that order.
Chłopie, ty na razie się wyluzuj. Tu mu plecak trzasnął, to by go ściągnęło, fajnie. Przeładujmy. Wiecie, że jest to moje najulubieńsze, najbardziej ulubione. Ej, coś ich tutaj się zaroiło więcej. Wróćmy gdzieś tu w bezpieczne miejsce, żeby ich sobie na lajciku przefilować.
I got to get over there.
Bo coś tu ich nie tylko dwóch jest chyba. Dobra, widzę snajpera. See you later. See you in heaven. Albo hell bardziej, bo ty jesteś. O, tu ktoś biegnie następny. Tu biegnie następny. Kult. See you in hell.
I can't stay put here, amigo.
Okej. Spójrzmy, co możemy tutaj jeszcze przykitrasić. Tak sobie chodzę po różnych tych, żeby nie zostać przyfilowanym. Dobrze. Ejka. Nie, no chłopie. Co ty tu odstawiasz jakiś koncert? Chyba jeszcze go miał mimo skurcze, czy jak to się nazywało.
I'm a bust a move, except dancing, it's escape.
Ktoś tu jeszcze jest oprócz VIPa kultu? Okay. Jest ktoś jeszcze. Ja nie mogę zostać wykrytym, wiecie o tym. Bo mi moje te mi spełzną na manowce pójdą moje wszystkie plany.
I can't stay put here, amigo.
Wiecie, że ja nie mogę być wykrytym, będę miał więcej kasy. To jest taki mój cel w każdej misji. Oczywiście tych misji mi się nie udało wszystkich tak zrobić, bo jestem nieuważny, ale żeśmy sobie już przeszli tutaj. Spróbuję tego. A, tu się ogniem, w ogniu się furam. Będę bardziej widoczny. Dobra. Próbujemy coś się pobawić. Idziemy. Nasza łopata jest. Momentu, ktoś był? Nie ma. Idziemy do VIP-a. VIP to tam polas, dobra. To nic, idziemy na razie pobawić się łopatą.
Tutaj się schowamy na razie.
I got to get over there.
Mam lepszy pomysł. Mam lepszy pomysł.
Hey, look, it's bad guys.
Hejka.
I mean, shit. Hey, look.
<laughs> Nie wiem, czy to moja łopata, czy mój misiu. Bez alarmów, bo oczywiście mi wykrył ten ostatni gościu, ale było miło. Generalnie. Było miło generalnie. Idziemy sobie teraz tu polutować różne rzeczy. Najpierw sobie może uzupełnimy ammo, bo trzeba będzie. Przedmioty, czyli zapewne moją kamizelkę, bo nie mam. I sprzedam łupy. Szybka sprzedaż wszystkiego, chyba wszystkiego, dobra. Dalej tu jesteś taki nerwowy, chłopie.
Getting chatter that you've cleared out the Elkjaw. Nice work, Deputy.
Wiem.
Jacob's been using that place to turn these wolves into judges for months now. Without it, we're one step closer to taking down his whole operation.
Wiem, że jestem dobry. Wiem, że jestem dobry.
Good job. We held our ground together.
Tylko nie mogę znaleźć mojego sekretnego pokoju na lutowanie kasiorki. Hej, hej, hej. Elo, elo, gdzie to jest? Tu jeszcze ktoś się awanturuje. A, tu jest jeszcze lisek, chytrusek. Dobra, chłopaki, nie wiem, gdzie mam pojęcia, gdzie jest, jeszcze mam lutę zrobić. Tu niby mam jakieś czasopismo, więc może pójdę za tym. Tylko to chyba jest poza... Nie, czekajcie, sejfik.
Jest i sejfik. 2,5 stówy. No, warto było się włamać. Tutaj jest gdzieś jakieś czasopismo, chyba mi pokazywało.
Now Jacob will think twice before messing with the Whitetail militia.
Tu w tym domku, właśnie.
Hey, man. How are you?
We owe you big time for what
Albo obok domku.
Hey, buddy.
you did here.
Mapa jakaś. Tu bym nie chciałem się wspiąć, chciałem sobie wejść do domku. Bo coś czuję, że w domku tu jest. Jakieś atrakcje są. A jednak nie. Moje przeczucie się nie spełniło. Sprawdziło, co ja poradzę. Dobra, to tyle by było tutaj. Ewentualnie się po tą nerkę grzebniemy jeszcze. W którą stronę to jest ta nerka? Tutaj. Przeglebniemy się po tą nerkę i zobaczymy tu jeszcze parę takich może newralgicznych miejsc, które do tej pory nie były odkryte. I kończymy nasz odcineczek. Tu jest mój ziomuś, nie będę go tam próbował zabić.
Well, I don't think they like us.
Bo wiecie, zablokowały mnie dwa drzewa. Grzejemy sobie nadal. Miałem sobie snajperkę chyba pomalować, chociaż ja nie mogę swojej, bo mam taką chyba oryginalną. Przyszedłem po nerkę. Oj, misiek, jak zwykle mi zepsujesz wszystko. Czekajcie, bo za blisko rzuciłem sobie.
My daddy says there's no way Whitetails are gonna push Jacob out without some help. I bet you have a master cook.
Okej. Taka malutka czerwona. Ale spoko. Przyda się. Jednak nie będzie punktów za nią. W ogóle może mam jakieś punkty do rozlokowania. A sobie nie 17 punktów mam aż, tylko ja nie bardzo mam chyba co zrobić. Sabotaż mnie średnio interesuje. Sprawa wybuchów. Można by było się pobawić w sumie odrzut. Kołczan, no to nie gram w ten, bo mi źle napadzie. Tutaj mogę ewentualnie sobie cheeseburgera szybciej wracać.
Pułapka samochodowa. Tu mogę sobie czarny rynek, koktajle Mołotowa. Wybuchy. Wybuchy i odrzuty. Kurczę, średnio mi się to ja tam odrzucać. Znaczy nie odrzucam, tylko uciekam, gdzie pieprz rośnie. Dobra, gdzie miałem tu przyjść? Do tej nerki, tak. A tu ktoś był? Ważnego? To nic, przejdźmy jeszcze tutaj. Do strefy piknikowej. Tu jest nagrobek czyjś. Widzieliście? Do strefy piknikowej i będziemy kończyć odcinek na dzisiaj. I tak pewnie już jest za długi, jak zwykle miałem robić po pół godziny, a pewnie już więcej jak pół godziny. Ale wiecie, że jak się gra, to się czasu nie liczy i kurczę się wciąga zaraz momentalnie w imprezownię. Ale to tak już jest. To jest nasz ten, to nie będziemy go rozwalać, bo to nasze ziomy. Tojtojki. Aha, czyli takie, jak to dosłownie jest napisane, strefa na piknik. Można sobie przyjechać, zagrać w baseball.
Want it.
Spoko. Pewnie będę musiał jakieś karty zbierać te baseballowe sobie życie.
That over Homer. All day. I invented advanced stats before they were even a thing. Hey there, Slugger. That cult killed all my baseball buddies. Now it turns out I'm missing a few cards from my collection.
Zebrane karty, no spoko.
Help a fella out and track down
Nie ma pośpiechu.
Herc's on the move.
Tu nic nie było. Nie chcę. Następnym razem muszę zrobić tą beczkową misję. Pozbierać wszystkie beczki. Tu jeszcze coś mamy. Ominięte, jak zwykle. Ale to nic. Powolutku. Tu będzie pewnie konwój w górach. Spoko. Tu jest odkryte, tu jest odkryte. Tu troszkę mamy czarnych przestrzeni. Tu jeszcze jakiś domek też widzę chyba jest. Ale to może następnym razem. To jakiś domek też jest. Może do niego jeszcze skoczymy. To gdzieś tu po drodze. Do góry 300 metrów niewiele. Pójdziemy akurat przy okazji troszkę tu poodkrywamy. I zakończymy naszą imprezkę na dzisiaj.
W sumie to nawet nie wiem, kiedy zacząłem nagrywać. Nie sprawdziłem sobie. O, blokuje mi po raz kolejny, czyli w takie drzewka nie ma co, widzę, zbytnio wbijać, bo się... A tu co? Nakłada? Jakiś wyskocznia? Mhm.
I see a little bad guy.
Tak. Tu by Elo Elo mógł poskakać na kładzie.
I wonder if we could have used our wings to avoid fighting.
On wie, o kim mówię.
Ah, hell.
Nie wiem, co za rybka, ale idzie prosto, więc pewnie jakaś
Ain't that I couldn't catch fish they felt he's got.
pstrąg, no standard. Ale ciężki, powinien jeszcze dawać wagowo. Okej, idziemy do chatki, być może jakiś będziemy mieć tutaj później teleport. A może nie wiadomo, nic na razie. Chata, tak, będzie jakiś. Bo już jak mi oznaczyło na niebiesko, to będzie. Tu mamy jakąś specjalną śrubki shotguna. Shotguna osobiście lubię, ale czasami mi w tej grze się nie sprawdza, bo jednak tutaj dystans, albo z krótkiego dystansu to ich załatwiam cichaczem, a
I hope everyone got out okay.
I can't stay put here, amigo.
byli dwóch, szkoda, że ich tak nie załatwiłem cichaczem. Ale to moja wina, bo byłem
Pay it forward. Sort of.
zbyt pochopnie się zachowałem po prostu.
Maybe not.
Dobra, kochani, mamy chatkę odkrytą, kolejną. W razie czego tu można się teleportować. Nie wiem po jakiego grzyba, no ale dobra, tutaj mamy jakiś jeszcze kemping czy obóz. Nie widzę, ale jeszcze sporo rzeczy przed nami. No tutaj mamy cheeseburgera i jakiś tartak. Że może to następnym razem. Tu jakiegoś mamy gocka. Ale ten, o tu coś mamy. Zebrane karty. Dobra, dobra. To dziękuję w takim razie za uwagę dzisiaj. Widzimy się za niedługo. Pa.